Siemano widzowie, na dzisiejszym odcinku sobie zagramy w dropery. Wiecie co to dropery, tylko w Robloxie. No i co, to jest coś takiego, no raczej wiecie, o co chodzi, że tak trzeba skoczyć i ym, no tak i tutaj, o proszę, o i trzeba tak doskoczyć do końca. No, a wystawcie łapkę w górę pod tym filmem, subskrypcję kanału, żeby żaden film was nie ominął. Wchodźcie do, do klubu dla widzów Tymplek Sigmy. No i nie, dobrze, let's go. Dobra, może taka jest lepsza taktyka. I ogólnie ja tutaj już trochę grałem, bo mam dwudziesty trzeci poziom. Ale tutaj jest ich chyba sto czterdzieści, więc bardzo... Ty. Ło, dużo. Ej, nie, to się robi takie trudne. Nie, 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 nie. Uff. Ja nie mogę, ale to było bliskie te, temu. Tego jakby naprawdę to dotknęło. Dobra, to tutaj jest dosyć łatwe. Uff, dobrze. O nie. Albo jednak. Dobra, jednak to było łatwe. I naszym celem jest tak z, nie wiem, pięćdziesiąty poziom, może siedemdziesiąty piąty. O, uff. O. Ej, to jest za trudne. Ja spadam? Tak, spadam. Nie. Dobra. Nie, to było jednak łatwe dosyć. O, mam jakąś... A za trzydziesty poziom dostałem jakąś tutaj... Na... Go, nie. Głupia sieć. Nagrodę. Dobra. Lecimy tutaj. O tak, o tak, o tak. Nie. No nie. Ja to dotknąłem już praktycznie. Dobra. Może tak. O, dobra, tutaj jest łatwiej. Tutaj po prostu było, trzeba się praktycznie nie ruszać. Okej. Nie. Dobra. Tutaj. Ej, tu mi się automatycznie ta kamera przechyla, jak tutaj lecę, więc nawet fajne. Dobra, to było nawet łatwe. Tutaj tak. Tak. U, nie, nie. Nie. Nie, było tak blisko, a tak daleko. Dobra. Robi się chyba coraz... Nie, dobra, robi się na... rzeczywiście coraz trudniej. I to nie był sarkazm, bo to trochę zabrzmiało, jakby to był sarkazm, ale nie. Dobra, tutaj i...
Uff. Ej, portal do Netheru. Dobra, jestem w Netherze. Znaczy w Endzie, co ja gadam. Dobra, tak, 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 mamy to. O nie, szachy, czy tam, nie wiem. Nie znam się. Jakby ten, jak to się nazywa? Szachy są i... I to takie drugie łatwiejsze. Ja szachów nie umiem, czyli tych takich tam, gdzie jest ym, ten król i tak dalej. Ale yy, zwykłe umiem te szachy. A, są warcaby, warcaby, tak. Szachy i warcaby, dobra. Kolejny jakiś poziom. Dobra, dolecę. Tak, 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 tak. Uff, dobra. To, do, o nie. O nie. Nie. Może z pierwszej osobówki to będzie lepsze może. Ej, no to mi się automatycznie tak ten, y, kamerka idzie na dół automatycznie. Dobrze, mamy to. To było łatwe. Jakby. No dobra, nie było łatwe, ale nie było trudne. Nie, to musi być coraz trudniejsze, bo na początku, jak ja jeszcze tego nie nagrywałem, to to było takie łatwe. Dobra, tutaj, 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 tutaj i pyk. Okej. I fajne to. Taki, że... Ej, to wystarczy stać tutaj i tyle. <laughs> To było łatwe. Dobra, czterdziesty poziom już. Mamy? Tak. Biegnij. Nie! Nie! Kurde. To jest jakiś sprint? Chyba nie. Dobra. Może inna taktyka. Musimy to dobrze poszukać. Gdzie by tutaj najlepiej... Może tutaj? Nie. Nie, tutaj na pewno nie. Dobra, to jest już trudne. Do... Nie, no, nie, ja tego nie dotknąłem. Zgłaszam widzowie przeciw. Dobra. Tutaj. Tutaj. Tak. Tak, dobrze. Wystarczyło praktycznie stać w jednym miejscu. Co? Co? Co tu się dzieje? Czy ja byłem zjedzony przez... A nie, można dotykać ścian. No. Fajnie. Jakiś skibidi toilet. Nie. Dobra, tutaj, tutaj. No. Właśnie chciałem mu powiedzieć, że wystarczy tylko tam stać, a jednak nie. No dobra, idziemy do skibidi toiletu. Tutaj, tutaj i tutaj. Dobrze. I jakiś kolorowy dla odmiany. Teraz tutaj. I... Nie, dobra, to było łatwe. O! Co się dzieje? Y, nie, tutaj! Uf, bo ja muszę w to kolorowe, co tam było napisane, nie wiem. Dobra, nie. Y, włas... Ej, co to serio tak leci? Ej, tutaj jest... Nie widziałem, że jakby... Widziałem, ale nie skupiałem się totalnie na tym ozdobieniu, a ładny jest. W każdym było ładne. O, na przykład tutaj jakieś coś takiego. Dobra, nie, co to jest? Nie, nie, no to jest za trudne.
A to zabija? <laughs> Dobra, idziemy. Chłop. Nie, tutaj, tak, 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 tak. Dobra, dobrze, dobrze. Tak jest, dobra, to jednak nie, nie było takie trudne. Jestem ciekawy, czy tutaj będą za chwilę jakieś ultra... Nie, no to było tak blisko, ultra mega trudne. W ogóle ja mam pięćdziesiąt tych takich dolarków. Dobrze, tak? Dobra, tutaj wystarczy się... Ech, dobra, nie, inna taktyka. Robimy tak. I w pewnym momencie wystarczy tylko stać. Nie. Dobra, może jeszcze inna taktyka. Po prostu skaczemy i patrzymy w trakcie drogi, co się dzieje. Dobrze? Dobrze? Nie, no nie, ej, to, to... Nie, dobra, wiem, tam... Dobra, trzeba iść tutaj, w tą stronę trzeba iść. Dobra, tak, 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 tak. O, ale ej, dobra, to tak fajnie wyglądało. Tylko dwa te takie pieniążki się dostają za to przejście? To chyba mało. Jakby nie wiem, ile one są warte w ogóle. Czy za nie można coś kupić? Chyba nie. A mogę... Co to? O nie. Zrobsiki, to nie. O! Co to się dzieje? Dobrze, dobrze, dobrze. Tak jest. Okej. I to może być trudne. Dobra. Nie, dobra. To jest łatwe. Tylko to po prostu ja jestem w tym słaby. Dobra, chyba jednak pierwsza osobówka jest lepsza, czyli tak. Już pięćdziesiąty poziom, dobra. Dobrze idzie. Tak, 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 tak. Uff, to było takie bliskie, dobra. Tutaj, nie, chciałem powiedzieć, że tutaj wystarczy stać i się nie ruszać, ale... Dobra, tak. I dobra, widzowie, stoję i się nie ruszam. I może jednak nie. Dobra, chyba bym wpadł w tamto, więc może jednak się... No i się dlatego ruszyłam. Dobra, tutaj, tutaj, tutaj. A to zabija to U F O? To zabija! No, panie władzo, to jest trudne. Dobra. Tak. Pięknie, dobrze. Y, a tego nie było widać, tej dziury. A dobra, tutaj jest łatwe. Wystarczy praktycznie się nie ruszać, tylko delikatnie. Dobrze, tutaj. Tutaj są jakieś... Jestem w kosmosie. Dobrze, tutaj tak. Ej, ale to fajnie wyglądało. Ej. <laughs> Co? Nigdy w życiu bym się tego nie spodziewał, widzowie. Już tutaj myślałem, że to jest koniec, że tutaj to już jest za chwilę portal, koniec, a tutaj nagle jakieś rzeczy. Dobra, przeszedłem to. Wyda- jakby, bo o tym wiedziałem, ale pierwszy raz to pewnie nikt by tego nie przeszedł. Tutaj jakieś ołówki.
O, tutaj jakieś lody. Nie. Ej, tutaj są te takie pateczki świąteczne. A to jest jakaś zimowa mapa chyba. A tak, zimowa, bo lody i tak dalej, no. Ale dobra, ja, ja znowu umarłem na tym samym lodzie. Dobrze, to... Ach. Dobrze, brawo dla mnie. Dobra. Tak, tak, tak. No nie, widzowie, ja ciągle umieram na tym... Dobra, idziemy na prawo teraz. Tutaj. Nie, nie, dobra, nie, to trudne jest. To jest bardzo trudne, nie. No, mam dość. Dobra. Tutaj tak. I, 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 i nie! Ten głupi... Różowe lody mnie ciągle zabijają. Nie lubimy, widzowie, różowych lodów. Tak, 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 tak! Wow. Mamy to. Ja tutaj pustka. Ale nie, nie, dobra, widzowie. To się zaczyna robić takie trudne, jak chciałem powiedzieć, że może jednak do stówy polecimy. Ej, a to tak się teleportuje. Że chciałem powiedzieć, że może do stówy polecimy jednak, ale jak patrzę na ten poziom trudności, to jakby to powiedzieć, może jednak mi się ode... Dobra, robimy tak, tak i tak, dobra. Tak to łatwo było. A tutaj o co chodzi? Nie, dobra, chciałem mówić, że to jest łatwe. Nie! Proszę. Uff. Ej, dobra, mi się wydaje, że to było trudne. To tutaj dobrze to zrobiłem. Dosyć. Nie, dobra. Co? Tu się dzieje więcej niż w moim całym życiu. Dobra. Nie, nie. Muszę do tej dziury. Dobra, tak. Nie. O. O, jak ja to przeszedłem, nie. Widzowie, dobra, to jest trudniejsze. Ta gra ma chyba sto dwadzieścia leveli albo tam sto czterdzieści. Na pewno sto ileś. Ja nie wiem, jak potem to musi być trudny. Dobra. To trochę schizowało. To się wydawało trudne, ale to nie było. Dobra, tutaj wystarczy stać. A nie, jednak nie. Zrobię tak. I zrobię tutaj i stoję. Pyk. <laughs> Nie, dobra, to jakby... To było trudne, ale ta technika była dobra. Dobrze. Co to jest? To jest takie łatwe? Nie, to nie może być takie łatwe. A nie, to, to było... To było takie... No pyszny arbuz, co może pójść nie tak? Poczekaj, oni zmienią coś tam, coś tam. Dobra. Nie, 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 ja wiem, że tu wiedziałem.
Dobrze. Byłem pewien. Ja już, ja już się nie nabiorę, że jest jakby, jak jest takie coś innego, to że wtedy... Nie, nie, to jest za trudne. Jest coś tam, coś tam, jakieś misje. Tutaj było napisane, dobra. Nawet nie pamiętam, co mówiłem. Bo tak się na tym skupiam. Dobra, to było łatwe. O nie. O nie, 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 nie. Dobra, może jednak nie z pierwszej osobówki tutaj. Nie, no ja to dotknąłem. Dobra, nie. Ja teraz się zdenerwowałem. <laughs> Jak ja to wtedy zrobiłem? Ja wtedy jakoś chyba bokiem poszedłem. Tak, dobra. Dobrze, dobrze. Dobra, to jest bardziej na prawo. Dobra, mam taktykę. Dobrze, już myślałem, że tego nie dotknąłem. Dobra, poziom sześćdziesiąty dziewiąty. Ciekawe. Dobra, za pierwszym razem. Łatwo. Uratuj pszczoły? Jak mam uratować pszczoły też? To jak... No właśnie, to pszczoły mnie zabijają. Ale nie, to jest trudne dosyć. Dobra, albo nie. Bo tutaj zawsze trzeba dobre miejsce zrobić i wtedy jest bardzo łatwo. O, tutaj to w ogóle nic nie, praktycznie nie było trzeba zrobić. Nie, ja nic nie widzę. O, nie, dobra, tutaj pierwsza osobówka by się przyda. Nie, to jest za długie. Pyk. Dobra, dobra. Uff. Zabija? Nie wiem. Nie chcę wiedzieć. Dobra. Nie, no za... Ej, co mnie zabiło? Dobra. Pyk. Zrobię tak. Dobra, tak. Nie, to jest za trudne. Ej, chwila. Pominąć etap, a nie za Robuxy, no to fajnie. Dobra. Lecimy. Let's go. Dobrze. Nie, no nie, no nie, no nie. Widzowie, czy to przez te moje ognie? One mają hitboxy raczej? Nie, no one nie mają hitboxów na pewno. Nie, nie, nie. Dobrze. To było, to było trudne. Co tu się dzieje? Nie, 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 nie. Uff. Dobra, sto osiem siana. Ej, w ogóle mam siedemdziesiąty piąty level. I to właśnie powinienem teraz jakby... Dobra, widzowie, robimy do levelu numer sto. Mm, tak, byłem pewien, że to już mnie zabije. O Boże, nie, ja mam dość. Co tu się dzieje? Jak? Uff. Byłem pewien, że to, że jakby to się nie dotknie. Dobra, tutaj znowu Minecraftowe coś. Nie.
Dobra. Zrobimy... O, tak. Zawsze warto się trzymać rogów, bo po rogach zazwyczaj nic nie ma, chyba że są jakieś igły. O. Właśnie, róg. O, i tutaj ten róg nic nie ma. No i łatwo. Dobra, widzowie, robię taktyka róg. Taktyka róg. Nie, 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 nie! Uff. Byłem pewien, że to jest zupełnie gdzieś indziej, ale z-, potem zobaczyłem dosłownie w minisekundzie jakiejś przed, ech, przed śmiercią, że to jest, to, że to jest jednak to, bo myślałem, że to jest jeszcze dalej. I dlatego mówiłem tak, nie, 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 dobrze. Nie, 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 dobrze. Dobra, tutaj. Dobra, ja już, ja już umiem te rzeczy. Dobra, nie, no to było dobre, mi się wydaje. Ja już, widzowie, jestem profesjonalistą w takie rzeczy. Ja, widzowie, już nigdy nie umrę ogólnie. W tej grze. Nie. Nie! Ej, jakbym ja w tym nie, przy tym nie umarł, to ja, ja bym sobie samemu dał medal jakiś. Nie wiem, mam kilka jakichś tam w domu. Dobra, dobrze. Tak, tak, tak. Dobra, tutaj tak. Ej, ale fajnie to wygląda. O, nie! Ej, dobra, mi się wydawało, że ja to tego, że ja tego ptaka dotknąłem, ale nie będę, nie, nie będę narzekał. Dobra, tutaj i tak, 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 tak. Dobrze. Ej, co tu się dzieje? Zhakowany jakiś? Nie. Nie. Dobra. I tutaj. Dobrze. Źle. Ej, nie, jak tak dalej pójdzie, to ja tak o sto levelu. Ej, jestem ciekawy, jak będzie wyglądał dziewięćdziesiąty dziewiąty level. Ale chyba nie, bo on... Nie, bo pewnie ostatni będzie jakiś najtrudniejszy, a dziewięćdziesiąty dziewiąty to nie jest ostatni, bo tutaj było chyba sto dwadzieścia. Albo sto trzy, czy sto, no, sto ileś na pewno. sto dwadzieścia lub sto czterdzieści mogłem pójść jakby za tą deskorolką i potem to zrobić. Pewnie nie rozumiecie. No, dobrze. Teraz zrobiłem to, co chciałem wtedy zrobić. Jakby miałem to zrobić. Park, coś tam, coś tam. Dobra. Jakiś park dla psów, okej. Nie. Dobra, widzowie, jak mnie to już denerwuje. Trzeba... Nie no, nie zabija nic, okej. Jakby pewnie ściany mnie zabijają, ale okej. Dobra. Widzowie, tu chodzi o to, że mam po prostu stać i nic nie robić. <laughs> Dosłownie. Ej, to było najłatwiejsze obby chyba w ogóle. Nawet pierwsze było ten trudniejsze. Jakby...
Było tutaj, było trzeba się domyślić, że tutaj trzeba stać i nic nie robić. Nie, to się tak rusza. Ja już chciałem mówić, że to jest łatwiutkie, ale jednak nie. I właśnie umarłem. Dobrze, tutaj, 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 tak jest. Dobra. I tak. Tutaj na luzie. No. Tutaj było dosyć łatwo, ale i tak było trudno. Dobra, widzę. Tu, tutaj. No nie, ej, dobra, to jest takie trudne. Albo mi się wydaje, no nie wiem. Tam była taka mała dziurka. No nie, no dobra, tego się nie da chyba. To jest za trudne. Trzeba tak przejść? Nie, czy to się widzowie da zrobić? No bo mi się wydaje, że nie. Tak. Tak. Nie, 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 nie. Dobra, robimy tak. Robimy tak. Tak. Dobrze. Ale to jest tak na styk. To praktycznie było niemożliwe. O, tutaj jakieś pieniążki mani mani. I jakieś pioruny tam były chyba. I baterie. Dobra. To jest łatwe. Powinno być łatwe. Przynajmniej. Dobrze. Tutaj... Czy ja mam komentować to? Nie, dobra, tego ogólnie nawet nie komentuję. O, a, tego też to właśnie zrobiłem, bo się może zagapiłem. Dobrze, tak, tak, let's go. To się uda. Tak, dziewięćdziesiąty dziewiąty level. Dobra, widzowie. Nie, dobrze, to... O kurde, nie. Ja widzę, widzowie, trudność z tego. Jednym słowem, nie przejdę tego. Co? <laughs> Wy to widzieliście? Nie pytam. Dobra, widzowie, yy, przeszliśmy sto poziomów. sto dwadzieścia to już mi się nie chce przechodzić, bo się zdenerwowałem trochę na tą grę. No i co, widzimy się jutro. A co to jest w ogóle? I tu jest jakieś... Co to jest? Modę eksperta? Co to jest jakieś modę? E, <laughs> z... O co tu chodzi, że ja mogę lądować? Nie, co? Czemu ja tam wylądowałem? Nie wiem. Dobra, widzowie, lepiej to nie wnikam. No a wy wchodźcie do klubu dla widzów Tymplek. Zostawcie łapkę, suba na tym kanale, żeby żaden film was nie ominął, bo jest daily. I widzimy się jutro i pewnie będę z Fikon. Nara!